Salve! Witam tym razem w Syrakuzach. Obecnie nie jest największe miasto na Sycylii, ponieważ zdecydowanie musi ustąpić takim ośrodkom jak Palermo czy na przykład Catania, ale w czasach starożytnych przeżywało ono okres swojej świetności. Zdecydowanie było to największe miasto na tej wyspie. Syrakuzy zostały założone jeszcze przez Greków, przez Greków pochodzących z Koryntu w połowie ósmego wieku przed naszą erą, czyli posiadają bardzo, bardzo długą historię i stanowiły właśnie wówczas największy ośrodek na wyspie, na Sycylii. Mają bardzo bogatą historię, głównie mogą się kojarzyć z takimi postaciami jak Archimedes, który tutaj z jednej strony miał dokonywać swoich słynnych odkryć, miał tutaj bronić tego miasta również przed Rzymianami i dokończyć swój żywot właśnie ginąc z ręki jednego z rzymskich żołnierzy. Także Archimedes, z drugiej strony też takie postaci, postaci między innymi jak Ajschylos, wielu innych greckich pisarzy i tak dalej, i tak dalej. No, to jest właśnie to miasto, które przyciągało nawet takie postacie jak Platon między innymi. Więc podobnie zresztą jak cała Sycylia jest dzisiaj, jest dzisiaj to miasto ośrodkiem, gdzie możemy podziwiać wiele dawnych zabytków, nie tylko starożytnych, chociaż tak jak powiedziałem, to przede wszystkim one właśnie są tutaj głównym symbolem, ale też chociażby tutaj, gdzie się znajdujemy, czyli na placu katedralnym z tyłu znajduje się kościół Świętej Łucji, czy tutaj właśnie katedra tuż obok, które są już znajdują, które już pochodzą z czasów późniejszych. Więc podobnie jak inne miejsca, podobnie Syrakuzy, które mimo że przeżywały okres swojej świetności właśnie w czasach starożytnych, no to też stanowią pewną taką mozaikę i też yy, są po prostu przykładem na to, jak w tym mieście przeplatają się różne wpływy z różnych, bardzo różnych okresów.
Syrakuzy obecnie to jedno z największych miast na Sycylii, położone we wschodniej części wyspy. Miasto, jak już mówiłem, powstało już bardzo dawno temu. Powstało jako grecka osada pochodzących z Koryntu Dorów. Stało się to w roku najprawdopodobniej siedemset trzydziestym czwartym przed naszą erą. Jednakże pierwsze ślady osadnictwa datuje się na czasy jeszcze o wiele wcześniejsze, bo nawet siedemset lat wcześniej już miały tutaj istnieć, mniej więcej sześćset siedemset, bo w czternastym wieku przed Chrystusem. Wskazuje na to między innymi tak zwana ceramika mykeńska, czyli właśnie jeszcze wyroby z okresu tak zwanego mykeńskiego, czyli bardzo odległego w czasach starożytnej Grecji. Początkowo miasto zajmowało w zasadzie tylko wyspę Ortygię, która dziś stanowi centrum, przede wszystkim centrum właśnie powiedzmy turystyczne, centrum, gdzie znajduje się najwięcej zabytków, najważniejsze zabytki, może poza kilkoma, które już znajdują się w nowszej części miasta, jak na przykład słynny teatr, ale jednak jeżeli turyści przyjeżdżają, to właśnie zwłaszcza, żeby zwiedzać tę wyspę starożytną Ortygię.
Dopiero w szóstym stuleciu już naszą erą pojawił się, znaczy zbudowano most łączący ową wyspę ze stałym lądem, co pozwoliło na dalsze rozprzestrzenianie się osadnictwa i rozrost kolonii greckiej. Właśnie na stałym lądzie powstała między innymi Agora, czyli oczywiście e, słynny rynek w stylu greckim, do tego też świątynia poświęcona Zeusowi, tak zwany Peripteros, a także wspomniany już przeze mnie wcześniej grecki teatr. Tak jak wcześniej też mówiłem, Syrakuzy były bez wątpienia największym, najbardziej znaczącym miastem na wyspie. Dzisiaj jest to już, prze-, jest to już przeszłość, jednakże no wówczas było to faktem. Przyczyniało się do tego między innymi też bogactwo mieszkańców napędzane przez bardzo intensywnie prowadzony handel. Miasto posiadało dwa porty, jeden właśnie port handlowy, drugi też wojenny, które pozwalały na panowanie nad tą, powiedzmy przynajmniej wschodnią częścią wyspy, zarówno takie właśnie ekonomiczne, jak i z drugiej strony militarne. Samo, samo miasto składało się z pięciu dzielnic. Z jednej strony y, dzielnica Achradine ze świątynią Zeusa, z drugiej świątynia, y, przepraszam, nie świątynia, tylko dzielnica, którą nazywano Tyche. Pochodzi ona od akurat imienia bogini, świątynia, której była poświęcona ta właśnie bogini grecka, czyli ta, która uosobiała sobą ślepy los, przypadek, pewne fatum, powiedzmy nieszczęście, nawet ewentualnie utożsamiana później z rzymską fortuną. To jest kolejna część miasta. Również Neapolis z tym teatrem przeze mnie wspominanym, największym do dzisiaj na Sycylii, również część zwana Epipolai, no i Ortygia właśnie. Takich pięć dzielnic znajdowało się na Sycylii. Jeżeli chodzi o dzieje tego miasta i jego ustrój, no to początkowo, jak w przypadku też wielu innych również poleis greckich, no to początkowo właśnie mieliśmy tam ustrój, w którym dominowała arystokracja, czyli można go określić jako ustrój oligarchiczny. Potem to, co znamy też z, akurat z Aten, czyli akurat demokracja, ale później już to, co też zagościło na długi czas wielu innych poleis, czyli akurat tyrania. Nie było to niczym jakimś szczególnie dziwnym. W wielu, wielu miastach greckich wprowadzano ją i cieszyła się, powiedzmy, ona dość dużą popularnością, to znaczy często tyrani rządzący w poszczególnych poleis, takich jak chociażby, no właśnie, nawet Ateny przez jakiś czas, czy właśnie tej Syrakuzy, mieli dobrą prasę, powiedzmy, i tak samo było też właśnie w Syrakuzach, gdzie tyrania została wprowadzona prawdopodobnie w roku czterysta osiemdziesiątym piątym przed naszą erą, wprowadzona przez Gelona pierwszego. Same Syrakuzy odgrywały bardzo dużą rolę, rywalizując o hegemonię w południowej części Italii, czyli tak zwanej Wielkiej Grecji, no i na samej oczywiście wyspie. Tam przede wszystkim musieli zmagać się z Kartaginą. Kartagińczycy zajmowali zachodnią część wyspy. No i jednym z takich ważnych momentów był już tutaj rok czterysta osiemdziesiąty, kiedy to doszło do rozgromienia Punijczyków, Kartagińczyków właśnie przez Syrakuzy.
Wiek piąty, konkretnie jego końcówka, przyniosła też ważne wydarzenia w historii miasta. Mamy rok czterysta piętnasty i słynną wyprawę sycylijską podjętą przez Ateńczyków. Miało to miejsce w trakcie tak zwanej wojny peloponeskiej, jednej z największych wojen w, w ogóle w historii Grecji, w historii Grecji starożytnej, Hellady. To była właściwie wojna domowa pomiędzy państwami greckimi, głównie pomiędzy Atenami i Spartą. Tutaj Ateńczycy postanowili przenieść teatr działań wojennych na Sycylię, dowodzeni między innymi przez osławionego Alkibiadesa, dążyli właśnie między innymi do zablokowania Syrakuz, ale zakończyło się to ich fatalną i brzemienną w skutki klęską, ponieważ ta nieudana wyprawa sycylijska doprowadziła do ogólnej klęski Aten w tej wojnie i przejęcia hegemonii przez Spartę na kilkadziesiąt kolejnych lat. Wspominałem już wcześniej też, że Syrakuzy były miejscem, które przyciągały wielkich twórców świata heleńskiego, czy to właśnie Ajschylosa, Pindara, Platona. Przede wszystkim jednak w tym mieście żył i tworzył słynny Archimedes, słynny grecki wynalazca, matematyk, możliwe, że nawet najsłynniejszy w czasach starożytnych, a przynajmniej najsłynniejszy razem z Pitagorasem czy Euklidesem, również można określić mianem filozofa. Żył w wieku trzecim, w latach dwieście osiemdziesiąt siedem do dwieście dwanaście, a jego śmierć w roku dwieście dwunastym przed naszą erą przypadła na okres drugiej wojny punickiej. Wtedy zresztą miał kierować pracami inżynieryjnymi, kierując się tutaj chęcią walki właśnie z Rzymianami. Skonstruowane przez Archimedesa machiny ciskały pociski w stronę Rzymian i, i to utrudniało agresorom zdobycie miasta. Ostatecznie udało im się to, a sam Archimedes zginął z rąk rzymskiego legionisty na przekór właściwie dowódcy rzymskiemu Marcellusowi, który miał rozkazać ująć go żywego. Sam moment zabicia naukowca miał przejść do historii, ponieważ legenda głosi, że Archimedes miał siedzieć na piasku, rysując właśnie na tym piasku jakieś tam różne figury geometryczne i tylko kiedy przybył po niego, chcąc mu wymierzyć karę, chcąc go zabić, właściwie ten żołnierz, to miał mu powiedzieć Archimedes noli turbare circulos meos, czyli nie zamazuj, nie niszcz moich kół, będąc tutaj tak właśnie zadumany i tylko zajmując się rozwiązaniem jakiegoś skomplikowanego zagadnienia matematycznego. No, historia ta dobrze obrazuje, oczywiście ma oddawać postać samego Archimedesa, czyli wielkiego uczonego, ale też ma, może obrazować w pewnym stopniu historię stosunku rzymskiego, rzymskiego państwa do dorobku greckiego, bo z jednej strony Rzymianie doprowadzili do stagnacji greckiej kultury na wyspie, mm, obszar Sycylii, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi też o same Syrakuzy, ale z drugiej strony no, Rzymianie oczywiście bardzo mocno, bardzo energicznie czerpali z greckiej kultury, cenili ją bardzo i to wszystko doprowadziło do helenizacji świata rzymskiego, czyli właśnie do tego, że Rzymianie przejmowali tak wiele z tej greckiej kultury. Także tak samo Rzymianie tutaj po niewczasie żałowali tego zabójstwa Archimedesa i potem wyprawiono mu należyty pogrzeb. To wszystko było wynikiem, te wydarzenia drugiej wojny punickiej, to, że Archimedes brał udział w tych wydarzeniach, były wynikiem tego, że kiedy po pierwszej wojnie punickiej Rzymianie zajęli całą Sycylię, no to teraz akurat Kar- Syrakuzy chciały stanąć po stronie Kartaginy, uniezależnić się właśnie od Rzymu i w czasie drugiej wojny punickiej, czyli w latach dwieście osiemnaście dwieście jeden przed naszą erą, stanęli właśnie po stronie Kartaginy, ale doszło do ich klęski i ostatecznie właściwie Syrakuzy stały się na wiele, wiele lat po roku dwieście dwunastym, kiedy zostały złupione przez Rzym, stały się częścią rzymskiej prowincji, tak zwanej po prostu Sycylii. I teraz na długie stulecia historia tego miasta była właściwie połączona z historią samego Imperium Rzymskiego. Wraz z nastaniem średniowiecza miasto było później już, kiedy dochodzi do panowania bizantyjskiego i potem już najazdów arabskich, no właśnie było wielokrotnie napadane przez Arabów, wyznawców Mahometa i w końcu musiało ulec najeźdźcom w wieku dziewiątym. Było to najpewniej w roku osiemset siedemdziesiątym ósmym, a potem zostało niewiele ponad dwieście lat później zostało zajęte przez Normanów dowodzonych przez Rogera pierwszego, o czym też zresztą mówiłem w poprzednim odcinku, o tej burzliwej historii Sycylii, o tym właśnie jak to e, Sycylia przechodziła powiedzmy z rąk do rąk i tak wiele tutaj skupiało się różnych kultur, różnych właśnie panowania różnych cywilizacji, różnych państw. Syrakuzy to jest miasto z pewnością o wielu zabytkach, co, tak jak już powiedziałem, przyciąga turystów, zwłaszcza ta stara część miasta. Istnieje duża część z nich po dziś dzień. Z jednej strony można podziwiać e, tą starą Ortygię właśnie z ufortyfikowanym akropolem, e, pałacem tak zwanym tyranów, czy źródłem słynnym Aretuzy. Do tego to właśnie tam, na, w tej, tej starej części miasta zbudowano najstarszy na Sycylii dorycki peripteros, czyli to jest tak zwana świątynia. W tym przypadku chodzi o świątynię poświęconą Apollinowi. Poza tym z drugiej strony młodszy, czyli młodszy ten peripteros, młodsza świątynia, dedykowany już akurat Atenie, słynnej bogini greckiej, prawdopodobnie zbudowana ta świątynia w około roku czterysta osiemdziesiątego. O niej wspominałem też na samym początku, znaczy yy, mowa była o nim w kontekście tego placu katedralnego, ponieważ yy, możliwe, że ta świątynia została wzniesiona na cześć zwycięstwa też już przeze mnie wspomnianego, to znaczy pod Chimerą odniesionego nad Kartagińczykami, i to właśnie ta świątynia została przemianowana w siódmym wieku na katedrę i po wielu metamorfozach można ją podziwiać na placu katedralnym właśnie po dziś dzień, który widoczny był na początku odcinka. Sama historia tego kościoła jest tak bardzo burzliwa jak historia właśnie samej wyspy, historia Syrakuz, ponieważ ponieważ kiedy zajęli miasto Arabowie, no to w roku osiemset siedemdziesiątym ósmym został ten, została ta, mm, został ten kościół e, przemianowany już na meczet, a po opanowaniu wyspy przez Normanów znów stał się kościołem katolickim. Co więcej, w roku tysiącsetnym sklepienie jego zawaliło się na skutek trzęsienia ziemi, co nie jest specjalnie dziwne w przypadku Sycylii, ponieważ wulkany, Etna, lawa, trzęsienie ziemi to zawsze było właściwie takim stałym elementem krajobrazu tej wyspy. Więc sam kościół ulegał wielokrotnym przebudowom, metamorfozom i tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli chodzi też o, o, o patrona, czy właściwie patronkę, ponieważ każde większe miasto posiada taką osobę, e, właśnie jeżeli chodzi o patrona czy patronkę, no to nie inaczej w przypadku Syrakuz, największego niegdyś sycylijskiego ośrodka miejskiego. Tu akurat jest to właśnie patronka, konkretnie święta Łucja, która e, miała tutaj pochodzić z bogatej rzymskiej rodziny, w dzieciństwie już złożyć w tajemnicy właściwie śluby czystości, no i um, kiedy była jeszcze bardzo młodą osobą, kiedy jej matka zaaranżowała małżeństwo z młodzieńcem tego samego stanu społecznego, ta miała tutaj odmówić. No ale właśnie na nieszczęście dla późniejszej świętej odtrącony zalotnik miał się też zemścić, donosząc władzom, że dziewczyna jest chrześcijanką. Oczywiście to były jeszcze czasy, to był jeszcze okres, kiedy na przełomie wieku trzeciego i czwartego, rzecz jasna, no już tutaj akurat naszej ery, no ale to jeszcze była religia, która była prześladowana, także w związku z tym została aresztowana i torturowana. Łucja tutaj odmówiła porzucenia tej właśnie oczywiście wiary i ostatecznie miała być zostać zamknięta i też miała zostać oszpecona, miała właściwie sama potem siebie powiedzmy ukarać, sama sobie też wydłubać oczy, dlatego że została przez władzę właściwie zamknięta i zmuszona w domu publicznym do prostytucji, także też tutaj się tego typu legendy przywołuje. To też jest o tyle właśnie tutaj istotne z tym wyłupieniem, wydłubaniem, wykłuciem oczu, ponieważ często w zachodniej ikonografii jest ukazywana święta Łucja, ta patronka Syrakuz, w stroju rzymskiej niewiasty z taką palmą męczeństwa, ale też z tacą, na której leży para oczu. Także powiedzmy, że takimi atrybutami jest też między innymi właśnie są te oczy na tacy. No tak się złożyło, że akurat w przypadku tych miast sycylijskich, ponieważ akurat patronką Katanii jest święta Agata, patronką Syrakuz jest właśnie święta Łucja. Też na początku odcinka zresztą widzieć można było podziwiać kościół poświęcony tejże świętej, świętej Łucji. Znajduje się on właśnie na placu katedralnym, wspominanym już przeze mnie niejednokrotnie i jest z pewnością też jednym z ciekawszych właściwie obiektów w całym, w całym mieście, zwłaszcza jeżeli właśnie chodzi o wygląd zewnętrzny tego obiektu. To było w zasadzie na tyle, także dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli chodzi o ten drugi odcinek poświęcony takim tutaj atrakcjom również Sycylii. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych nagraniach.